Bieda, głód, miliony ludzi zginie. Dzisiaj przedstawiam przerażającą wizję, przepowiednię Anioła Stróża Polski. Nieprawdopodobna sytuacja, co nas czeka? Czy mamy z tym do czynienia już teraz, czy dochodzi do apokalipsy w związku z koronawirusem? No właśnie, jest to bardzo ciekawa przepowiednia, którą otrzymał błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Ale co zawiera ta przepowiednia? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam wizję, przepowiednię tutaj, którą otrzymał błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz. Mówi się powszechnie, że to jest przepowiednia Anioła Stróża Polski, że to praktycznie przewiduje Stróż Polski, co nas czeka, jaka wizja tutaj będzie Polski i Polaków. No i ona brzmi w ten sposób, ona jest długa ta przepowiednia, przedstawię ją, a potem ją zinterpretuję. Brzmi w ten sposób, cytuję. Pokój wam, słudzy i służebnice pańscy, ponieważ Pan Najwyższy was więcej umiłował aniżeli inne narody. Dopuścił na, na was ten ucisk, abyście oczy, oczyściwszy się z waszych grzechów, stali się wzorem dla innych narodów i ludów, które niebawem odbiorą karę sroższą od waszej w zupełności grzechów swoich. Oto już stoją zbrojne miliony wojsk z bronią w ręku, straszliwe morderczą, straszliwie morderczą. Wojna będzie powszechna na całej kuli ziemskiej i tak krwawa, iż naród położony na południu Polski wyginie wśród niej zupełnie. Groza jej będzie tak wielka, że wielu ze strachu postrada rozum. Za nią przyjdą następstwa jej głód, mór na bydło i dwie zarazy na ludzi, które więcej ludzi pochłoną aniżeli sama wojna. Ujrzycie zgliszcza, gruzy naokół i tysiące dzieci opuszczonych, wołających chleba. W końcu wojna stanie się religijna, walczyć będą dwa przeciwne obozy, obóz ludzi wierzących w Boga i obóz niewierzących w Niego. Nastąpi wreszcie powszechne bankructwo i nędza, jakiej świat nigdy nie widział, do tego stopnia, że wojna sama ustanie z braku środków i sił. Zwycięzcy i zwyciężeni znajdą się w równej niedoli i wtedy niewierni uznają, że Bóg rządzi światem i nawrócą się, a pomiędzy nimi wielu Żydów. Wojnę powszechną poprzedzą wynalazki zdumiewające i straszliwe zbrodnie popełnione na całym świecie. Wy, Polacy, przez niniejszy ucisk oczyszczeni i miłością wspólną silni, nie tylko będziecie się wzajem wspomagali, nadto poniesiecie ratunek innym narodom i ludom, nawet wam niegdyś wrogim. I tym sposobem wprowadzicie dotąd niewidzialne braterstwo ludów.
Bóg wyleje na was wielkie łaski i dary, wzbudzi między wami ludzi świętych i mądrych i wielkich mistrzów, którzy zajmą zaszczytne stanowiska na kuli ziemskiej. Języka waszego będą się uczyć w uczelniach na całym świecie. Cześć Maryi i Najświętszego, Najświętszemu Sakramentu zakwitnie w całym narodzie polskim. Szczególnie przez Polaków Austria podniesie się i stanie się federacją ludów, a potem na wzór Austrii ukształtują się inne państwa. Najwyżej zaś Pan Bóg was wyniesie, kiedy dacie światu wielkiego papieża. Ufajcie przeto w Panu, bo dobry jest, miłosierny i nieskończenie sprawiedliwy. On pokornych wywyższa i daje im łaskę, a pysznych poniża i odrzuca na wieki. Szukajcie przede wszystkim Królestwa Niebieskiego, dóbr duchowych, które trwają na wieki, bo co nie trwa na wieki, nie jest dobrem prawdziwym. Tym sposobem zapełnicie niebo, a na tej ziemi znajdziecie szczęście, jakiego świat dać nie może. Polacy, Bóg żąda od was na, wie-, na walki, Bóg żąda od was nie walki, jaką staczali najlepsi przodkowie wasi na polach bitew, w chwilach stanowczych, ale bojowania cichego, pokornego i znojnego na każdy dzień, szczególnie przeciw nieprzyjaciołom e, waszych dusz. Żąda od was walki w duchu Chrystusowym i w duchu Jego świętych. On chce od was, abyście każdy na swoim stanowisku wiedli przede wszystkim na każdy dzień bój bezkrwawy. Tylko po to, tylko pod tym warunkiem dostaniecie się do nieba, a w dodatku zajmuj, zajmiecie już na tej ziemi świetne stanowisko pomiędzy narodami. Pokój wam. I tak właśnie brzmi ta przepowiednia, tak? Tutaj właśnie Anioła Stróża Polski, a więc którą praktycznie otrzymał błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz z trzeciego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, więc tam trochę było skomplikowanych tych sformułowań, ale przepiękna po prostu jest ta przepowiednia, muszę powiedzieć. Na przykład tutaj te stwierdzenia, że nic, co nie trwa wiecznie, tak, to praktycznie, że dobro trwa wiecznie, że jest ponadczasowe, że dobra materialne nie trwają wiecznie, więc nie są praktycznie warte zachodu. No oczywiście trzeba się starać tak, żeby mieć gdzie mieszkać, chodzić do pracy, mieć pensję, ale rzeczywiście po prostu no przepiękna jest ta przepowiednia, trzeba sobie powiedzieć. Troszeczkę ona jest skomplikowana. Niektórzy ją interpretują, że ona odniosła się już do czasów pierwszej czy drugiej wojny światowej. Ja bym powiedział, że nie do końca, tak, bo tutaj ta przepowiednia mówi o tym, że dojdzie do wybuchu wojny, że będzie też pomór bydła, może być, że będzie też po prostu głód. To może być związane właśnie z koronawirusem.
z czasami współczesnymi. E, może, ale nie musi, tak, bo może po prostu ta przepowiednia dotyczy jeszcze czasów, które będą mieć miejsce w przyszłości, ale tam było powiedziane w tej przepowiedni, że czekają nas dwie zarazy. E, Pytanie też jest takie, bo ta pierwsza zaraza to tak się datuje, że to jest Hiszpanka, to jest chyba tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok, z tego co się orientuję, bo równo koronawirus miał miejsce sto lat temu, więc właśnie to by dotyczyła ta przepowiednia, jeżeli dwie takie zarazy na dużą skalę, no bo większe, mniejsze zarazy mają miejsce, to by dotyczyło właśnie przepowiednia tych czasów współczesnych. To też jest ciekawe, bo to się łączy, zazębia na przykład z przepowiednią Jasnowidza Jackowskiego, który mówi, że po koronawirusie dojdzie do wybuchu wojny na świecie, że będzie problem, jeśli chodzi o jedzenie, jeśli, jeśli chodzi o świat, będzie głód, że racje żywnościowe będą wydawane przez państwo, na przykład polskie. Więc no ktoś powie, no ale co ma wspólnego koronawirus jakby z głodem? No zobaczmy sobie, że po koronawirusie doszłoby do wybuchu wojny na świecie. Ta wojna, gdyby miała miejsce, byłaby z użyciem bomby atomowej. To doprowadziłoby do skażenia środowiska, natury, ekologii, rolnictwa, a więc by, byłaby żywność przetworzona, ale mało takiej żywności naturalnej. Rzeczywiście nastąpiłby wtedy pomór bydła. Kolejna sprawa, państwa zniszczone przez koronawirusa, mnóstwo ludzi umiera i też po prostu wydrenowane państwa finansowe, które mają problemy finansowe w związku z walką z koronawirusem, ze skutkami koronawirusa. Więc to e, praktycznie wszystko tutaj się zazębia, tak? Nieprawdopodobna sytuacja. No i tutaj też te słowa, tak, że Polska stanie na czele innych państw, które praktycznie wyprowadzą e, z tej straszliwej tragedii. E, To też jest ciekawa sytuacja, tylko pytanie też jest, jakby to odnieść, w jakim kontekście, bo na przykład mówi się o tym, że dojdzie do upadku Unii Europejskiej, e, że może dojść właśnie do wybuchu wojny. Czy Polska byłaby tym krajem, który na przykład połączyłby zwaśnione narody? Bo ja przedstawiałem różne przepowiednie na moim kanale, to nigdy nie było takiej przepowiedni, która by mówiła, że Polska znowu zostanie zniszczona, jak podczas drugiej wojny światowej, czy zostanie zaatakowana. Może po prostu Polska w jakiś sposób ucierpieć, tak? No nie mówmy, że będzie tutaj jakby bez, yy, obejdzie się po prostu bez strat, bo mogą być bazy wojskowe w Polsce, ale nie będzie zdewastowana, nie będzie taka zniszczona jak podczas drugiej wojny światowej. Więc yy, pytanie też jest takie, czy pokój Polska będzie brać aktywny udział, czy pogodzi zwaśnione strony, czy po prostu w Polsce dojdzie do podpisania pokoju. Kolejna sprawa, jeśli chodzi o Austrię, to też jest ciekawy wątek, tak? No niektórzy to odnoszą jakby do drugiej wojny światowej i e, wiadomo, jakiego przywódcę, takiego jego nazwiska nie można mówić na YouTubie, a do, a do, no wiadomo, tak? A H, jego inicjały brzmią. No on się urodził w Austrii, tak? Potem po prostu tam przywędrował gdzie indziej, ale być może to jest kwestia, która dotyczy teraz, tak? Teraz po prostu tych czasów współczesnych. Rzeczywiście jakieś niepokoje będą mieć miejsce w Austrii. No i tutaj właśnie Polska weźmie aktywny udział.
i na przykład pomoże w jakiś sposób Austrii, tak? No, yy, trzeba pamiętać, że to jest przepowiednia z dziewiętnastego wieku, więc można ją odnosić i do czasów pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej, aczkolwiek ja bym powiedział w ten sposób, że yy, ja bym odniósł ją do, do tych czasów współczesnych, bo tam są takie elementy, które by wskazywały właśnie na te czasy elementy, bo w tej przepowiedni już są po prostu informacje o tym, że Polska wycierpiała, nasi na przykład przodkowie. I to rzeczywiście miało miejsce, tak, chociażby podczas drugiej wojny światowej, że yy, teraz po prostu nas tylu już nie zginie. Natomiast tutaj też właśnie o tej kwestii praktycznie tej zarazy, zarazy drugiej, no jak miała miejsce druga wojna światowa, no to, to druga wojna światowa była po pierwszej zarazie, tak, tej Hiszpańce, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, więc to był element, który się wtedy jakby nie sprawdził, żeby to odnieść tą przepowiednię. No i też ciekawa sytuacja, że anioł stróż, tak, wiadomo, że anioł stróż ma praktycznie człowieka chronić, tak, często na przykład się mówi, e, idę na operację, albo idę na jakiś zabieg, muszę się pomodlić do mojego anioła stróża, stróża, żeby po prostu miał mnie w opiece. Więc tutaj ten anioł stróż ma mieć Polskę w opiece, tak, przed tym po prostu, co nas czeka. No, ciężko jest powiedzieć, to na przykład będzie można powiedzieć po fakcie, czy jeśli chodzi o skutki koronawirusa, bo kiedy to akurat, akurat nagrywam, jest sporo praktycznie osób zakażonych, jest trzecia fala koronawirusa, dwadzieścia pięć tysięcy osób każdego dnia, ale pytanie w ogólnym rozrachunku na przykład po koronawirusie, ile na przykład, czy Polska nie będzie mm, tak poszkodowana, tak, w stosunku do innych krajów, że w innych państwach więcej osób za, zachoruje, więcej praktycznie osób umrze. Zobaczymy. Niewątpliwie ciekawa jest ta przepowiednia, tak, jestem też ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, czy rzeczywiście Polska będzie tym krajem wybranym. Tutaj też jest kwestia na przykład wojny religijnej, bo właśnie niektórzy mówią, że to przepowiednia, która odnosi się do drugiej wojny światowej, ale przed drugą wojną światową nie miała miejsca taka wojna religijna, taka, która na przykład ma miejsce teraz. No ja nie mówię o takim otwartym, jawnym konflikcie, tylko mówię po prostu o tym, że tutaj zwalczanie się jednej z drugiej, z drugą religią, tak, dyktat jednej religii nad drugą, pokazywanie dominacji. Zawsze były niesnaski dotyczące, tak, tej religii, no by przecież byli tej, tak, chrześcijanie prześladowani już wiele, wiele wieków temu. Natomiast rzeczywiście to można zobaczyć w ostatnich wiekach, że w ostatnich latach, że to przybrało na, na sile, tak? Przecież w Afry-, w Afryce każdego dnia katolicy umierają, tak? Czy po prostu misjonarze, czy, czy e, ludzie, którzy wierzą po prostu w religię katolicką, to umierają. Jest to przerażające, tak? Bo w Europie są to pewne przypadki, incydenty, e, natomiast w Afryce to każdego dnia, tak? Jak się prześledzi po prostu tutaj te statystyki. Oczywiście my tego w Europie nie wiemy, bo nie jesteśmy tym informowani, że jakiś tam duchowny, czy po prostu misjonarz zmarł i tak dalej, czy został zaatakowany, czy jakaś wioska została zaatakowana. No bo takich informacji za każdym razem się nie przedstawia, od czasu do czasu media przedstawiają takie informacje, ale jak się popatrzy w statystyki, tak rzeczywiście jest. No właśnie, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. Jestem ciekaw waszej opinii. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!